Jak coś nagrywam. Hejo, hejo, z tej strony Szczęśliwa Koniara i witajcie w naszej kolejnej środowej aktualizacji. No i co w niej zostało dodane, już wam czytam. Pora na chaos! Cześć, wyrusz na ekscytującą misję, by poznać tajemnicę księgi... Dori! Denerwujesz mnie na ten moment, mi przeszkadzasz. I idziesz na dwór. Posiedź sobie, cieplutko jest. Hejo, hejo, z tej strony Szczęśliwa Koniara i witajcie w naszej kolejnej środowej aktualizacji. A co w niej zostało dodane, już wam mówię. Pora na chaos! Cześć! Wyrusz na ekscytującą misję, by poznać tajemnicę Księgi Ceremonii Światła i stawić czoła mrocznym jeźdźcom, którzy coś knują. Jest fabułka. Ciekawe jak długo. Pora na chaos. Dąż do Alex w miasteczku Valedale, a w międzyczasie druidzi spróbują odzyskać tajemniczą księgę Ceremonii Światła. Pomóż Mai znaleźć zaginione dziecko, ale uważaj, to nie będzie zwyczajna akcja ratunkowa. Zobacz szokujące przemiany, porywające pościgi w przesmyku diabła i pełną napięcia konfrontację z panem Sansem. Odważysz się stanąć naprzeciw ciemności? Uuu, chyba bardzo dawno pana Sansa to jakoś nie widzieliśmy, co nie? E, rozdawanie Star Coins. Zmieniamy czas cotygodniowego rozdawania Star Coins. Od dwudziestego ósmego czerwca będziesz je otrzymywać w każdy piątek od ósmej U T C, czyli od ósmej chyba. Nie wiem, nie znam się na tych godzinach U T C i tak dalej. Choć proces zacznie się o ósmej, może minąć trochę czasu, zanim wszyscy dostaną swoje Star Coins. Sorry za powiadomienie. Ale spokojna głowa, dotrą mi do ciebie. Wiemy, że poprzedni harmonogram był lekko skomplikowany, więc mamy nadzieję, że to pomoże. W następnym tygodniu czas na rangi czempiona udanego tygodnia całusy zespołu Star Stable. Okej. Ale teraz mnie zastanowiono, zastanowiło czas na rangi czempiona. Ciekawe, o co w tym chodzi. Ale przejdźmy już sobie do aktualizacji. Czy rzeczywiście to jest ten wykrzyknik nasz... E... A jest tutaj, tylko czekajcie, ja sobie wezmę podwózkę i tego konia troszeczkę oporządzę, jak mają być jakieś pościgi. To jedyny koń, yy, którego mogę trochę podtrenować. Mam prawie sześćset Star Coins. Także no mega spoko. Prawie sześćset, jeszcze trzy Star Coins mi koszt- brakuje do tego. I będę musiała kupić, bo już chyba nie ma tego królestwa w chmurach.
Chyba. Nie wiem. Musielibyśmy stworzyć, ale mi się nie chce zbytnio. Um, więc chyba to święto się skończyło? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. To mogę wyrzucić. Jaki troszeczkę burdel mam tutaj. Mhm. I tych koni już nie kupię, ale wiem, że muszę pokupować pintabiany i arabki drugiej generacji, bo one będą usuwane. Dlaczego one? Ale dopiero w sierpniu, ale wiecie, troszeczkę się zaoszczędzi, na pewno jeśli kupię, bo te konie były prześliczne. Mi się one bardzo podobały. Nie wiem jak wam, możecie dać znać w komentarzu. O, i piąty poziom, pięknie. Nie musiałam aż się tak dużo narobić. I lecimy na mojej pięknej... E, pięknym koniu. Dzień dobry! Robimy aktualizację. Jesteś na odcinku Kasztan. Pozdrawiam. <laughs> Dobra, lecimy do Valedale. Co mam tutaj? Ehm, wioska pięknego, no nie, wioska Valedale. Zobaczymy, co tam w ogóle będzie ciekawego. W ogóle na początku em, w tej aktualizacji, tak sobie wcześniej troszeczkę przeczytałam, tak ogarnęłam co mniej więcej, żeby w razie było jakiś językówek, że tak powiem, nie pomylić, nie zrobić. Językówek w ogóle tak można mówić? Nie wiem, nie mam pojęcia. E, no i tak ogarnęłam i tak sobie teraz też tak myślałam, o co chodziło z tym rozdawaniem Starcoins, nie w sensie teraz, wcześniej. Sorry, że się plączę język, ale jest tak gorąco, że ja po prostu nie myślę. No i się zastanawiałam, o co rozdawanie Starcoins. Mówię, za darmo będą rozdawać Starcoins, ale takie potem, no jak ma Star Stable dać darmowy Starcoins? Pamiętajcie, pijcie wodę w te upalne, okropne dni. Ja na przykład, dobra, nie chcę mi się na tym lecieć. Ja tych upalnych dni wręcz nienawidzę, ja ich po prostu nie cierpię. One są przeokropne, to jest, to są tak męczące. U mnie powiem wam, że dziś rano, uuu, ale lagło. E, u mnie albo, <laughs> aha, no tak, bo tu przecież są sporo ludzi. E, I jak to się nazywa? Mm, rano było trzydzieści trzy stopnie w cieniu, to co dopiero było na słońcu, masakra. Dobra, ale lećmy do Alex. <laughs> Proszę, proszę, oto Natalka. Ktoś, kto otwiera magnetyzujące pustki i niszczy platformy wiertnicze. Osoba opanowana, odważna, zdecydowana. A właśnie, chyba tą platformę ostatnio wiertniczą zniszczyliśmy. Tak teraz jak to przeczytałam, tak jakoś mi się kojarzy. Uuu, oh yeah! Okej, pięćdziesiąt P D, dobrze, idziemy do przodu do dwudziestego piątego poziomu. Linda jest czymś zajęta, więc uznałam, że warto opowiedzieć druidom o niedawnych ee, wydarzeniach. Co mam powiedzieć?
Zaczekaj, potrzebuję przypomnienia. Tak, bo nie będziemy wiedzieć, o co chodzi, a niekoniecznie kojarzę, co było. Jasne, po transformacji Concord zaczęliśmy badać przeróżne tajemnice. Drakonium, chaotyczny wir, ponurą gałązkę, opiekuna życia i tak dalej. Okej. Potem przyszła burza. Mroczni jeźdźcy planowali zaatakować miasteczko Valedale przy użyciu drakonium, ale powstrzymała ich magnetyzująca pustka otwarta przez siebie i Annę. Wasz portal wciągnął wszystkie beczki z drakonium, a potem wyrzucił je na platformę wiertniczą Darkol, która została zniszczona. Na ten moment to tyle. Okej. Czyli jednak było zniszczenie tej platformy. Szkoda, że reszta nie zobaczy reakcji Avalona. Wszyscy musieli się zająć jakimiś sprawami w prawdziwym życiu. Ruszajmy! O, przynajmniej mogę z nią jechać, nie? Bo tak to byśmy pojechali jak zwykle sobie sami. A tutaj z nią fajnie jedziemy. To jest akurat spoko. I śmieszne jest to, że ona chyba jedzie tym galopem, a ja cwałem nie mogę ją zbytnio dogonić. Nie no, prawie ją przeganiam. To jest właśnie trochę głupie, że nie mogą zrobić tego samego tempa, jak mają inni, tylko no. Dobra, pojedźmy szybciej, co my tam, co my tam będziemy. Uuu, aż się zatrzymaliśmy. No i tak ona będzie pierwsza. No i widzicie, jakie to jest życie. Lecimy, lecimy. Matko, ja jestem tak zaciekawiona tym, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że nie wiem, czy mówiłam na początku, czy nie, że to nie będzie jakaś dziesięciominutowa fabuła. Takie co najmniej pół godziny powinno być tej fabuły. Więc będzie troszeczkę gdzieś dłuższa aktualizacja. O, dzień dobry, Avalon. Mm. O, nie ma go? O, dobra, myślałam, myślałam, że mi zaraz wyskoczy na twarz. Idzie Avalon. Dzień dobry. Niebiański kompas? Jest. Odkurzacz poszukiwaczy cienia? Jest. Krem S P F pięćdziesiąt <laughs> dla roślin oraz ludzi? Jest, jest, jest. Co to za pakowanie? Wyjeżdżacie na wakacje? Jeźdźcy duszy. Zastanawialiśmy się, kiedy nas odwiedzicie. Mamy nowe wieści. Najpierw my, platforma wiertnicza tak jakby została zniszczona? Wiemy. To było coś, można powiedzieć, że widok był bombowy. <laughs> Dzięki waszej odwadze zdobyliśmy przewagę. Właśnie dlatego pora, żebyśmy odeszli. Zostawiacie nas? Jak to? Oni nas zostawiają? Why? Nie na zawsze. Wzywają nas odległe zakątki Jorviku. Musimy dokończyć księgę ceremonii światła. Dawno temu najbardziej zaufani strażnicy otrzymali kopię rozdziałów. Najwyższa pora je zebrać. Mhm, czyli zdobywamy księgę, a potem odprawiamy ceremonię światła, żeby pokonać Garnoka. Zgadza się? Prawie, Alex. Ceremonia powstrzymania Garnoka i mrocznych jeźdźców oraz przywróci... i mrocznych jeźdźców oraz przywróci Jorvikowi bezpieczeństwo. Chyba przywróci Jorvikowi bezpieczeństwo bez tego oraz. No nie wiem. A nie, dobrze, przepraszam. Źle, źle przeczytałam. Trzeba z interpretacją wszystko czytać. A rozdział, a rozdział zostanie zamknięty bitwą z siłami mroku, przynajmniej do kolejnej ery jeźdźców duszy.
Kaszle. Macie jakieś pytanie, zanim wyruszymy? Mm. Może gdzie jest Fripp? Zauważyliśmy, że Fripp zniknął, ale to nic dziwnego. Ta mądra kosmiczna wiewiórka widzi więcej niż my. Pewnie przywraca porządek czasu i podróżuje po bezkresnej pustce, żeby odnaleźć odpowiedzi na pytania, których nie potrafimy sobie wyobrazić. Ym, co wiemy o Garnoku? Nie dotrze na Jorvik. Jeszcze, ale wystarczy, że mroczni jeźdźcy zdobędą przewagę i go uwolnią, nawet częściowo, a przejmie wyspę. No i mamy jakieś wieści o czwartym mrocznym miejscu? Nie mamy pewności. Wiewiórki mistrza szpiegowania nie doniosły nam o żadnych mrocznych anomaliach. Co więcej, kamienie runiczne wskazują pozytywny przepływ energii Aiden. Całkiem jakby toksyczne brzemię zostało zrzucone z barków natury Jorviku. Nie mam pytań. Dobrze, pora ruszać. Nie traćcie czujności, szkólcie się. Śpijcie pod namiotami, jedzcie pianki, ale najważniejsze, nie rozdzielajcie się. Zależy od was los całego świata. Do zobaczenia, jeźdźcy duszy. Muszę troszeczkę podgłosić bardziej tą muzyczkę, bo jej nie słyszę. Mam nadzieję, że to jakoś nie będzie mocno zakłócać, a postaram się mówić troszeczkę głośniej. Druidów i Frippa nie ma w Valedale? Dziwne. Posłuchajmy ich rady, dołączmy do reszty i zacznijmy ćwiczyć. A potem rozpalmy wielkie ognisko i upieczmy trochę pianek. Uuu, okej. Zaczekaj, dostałam wiadomość od Mai. Potrzebuję pomocy. Napisała coś o zagubionym dziecku w okolicy Zielonej Doliny. Mówi, że dziewczynka nas zna. Nie chodzi o Madison z południowego Kopyta, prawda? Jak myślisz? Skoro jeszcze nie uratujemy świata przed Garnokiem, to równie dobrze możemy pomóc dziecia- dziecku. Wzruszę ramionami po prostu. Okej, jedziemy. Czekajcie, a to, to w sumie możemy nie do Zielonej Doliny, a przecież do zajazdu pod, pod Wilkiem? Tak. No tak, to jest tutaj, dobrze mówię. Dobrze kojarzę to, to miejsce. O, a ta idzie stępem. O Jezu, kochany, walła. Ale dziwnie idzie. Dobrze. Wow! Na podwózki. Raus. Um, tutaj proszę bardzo. I pewnie to będzie e, ta, to dziecko, to będzie ta, e, ten czwarty jeździec. Założę się o to. Jak nic. Przepraszam, będzie mi się ziewać, ale się totalnie też nie wyspałam. Spokojnie, Natalka, widzisz to? Mam to podejść, złapać? Ta muzyka jest taka podejrzana.
Jakoś ten koń wolno jedzie, matko. <clears throat> Przepraszam. No tak jak mówiłam, zapewne to będzie ten czwarty jeździec. Jest ich więcej, ale to nie jest najdziwniejsza rzecz, którą tu widziałam. <clears throat> Pewnie może tu będzie jakaś pułapka, a my tak jedziemy. O, o, bo zauważyliśmy to. <laughs> Nie no, coś wspominała o Mai, to może coś jeszcze tam będzie, nie? <clears throat> Okej. Idą za nami, czy może my za nimi? <laughs> No właśnie. Pozbierajmy to, bo zawsze się przydadzą te mchy i nie pchy, mchy i nie mchy. Okej. A czemu ja sama teraz jadę? Boję się? Co to jest? Jakieś maskotki. Oficjalnie się boję, nie trać czujności, okej? Ja też się boję, bo nie wiem, co tu się stanie. Dostałam kolejną wiadomość od Mai. Niedaleko jest pole słoneczników. Wiem, o które chodzi. Szybko! No ja też wiem, o które chodzi. Nie musisz mi mówić. <clears throat> O tu. O! Mówiłam, że to jest chyba ona. Jesteście! No tak, to ona. Widzisz, mała? Mówiłam, że zaraz tu będą. Ła, musisz mi pomóc. Jestem małą, zagubioną dziewczynką w wielkim, strasznym świecie. Znamy się? Pomóżcie mi, jest duży. Bzz, użyjcie swoich piorunujących mocy. Kim? Nie. Czym jesteś? Poznałem ją w innej postaci. Miałam wiele imion i postaci, zanim zostałam porzucona w cierniach. Tak długa samotność była niezwykle przykra. Chwila. Ale miałam czas, żeby pomyśleć, kim tak naprawdę jestem. Chaosem, konfliktem, niezgodą. Nie, ty... Wiem, co chcesz powiedzieć. Jesteś tylko małym dzieckiem. Tak samo pomylili się ci, którzy wycięli mnie z drzewa. Nie możesz być... Coś stało z tą mimiką? Jak wam się podoba Erissa? Zbyt uroczo? Odpowiedzcie mi, jeźdźcy duszy. Odpowiedzcie swojej Nemezis. Erissa, kto to był? Matko, nie pamiętam. Maja, uciekaj!
Nie, błagam, Aiden, tylko nie to, nie znowu! Alex. Znam sztuczki, które są starsze niż ta wyspa. Chyba się nie boicie, prawda? To ona, jest źle, jest bardzo, bardzo źle. <clears throat> Co jest? Na jakiej podstawie ten jest ten koń? Aż sobie zrobię zdjęcie na pamiątkę, bo ja to jestem ja, nie? Lubię pamiątkowe zdjęcia. Tego kucyka jeszcze szybko zrobię i już, już wam pokazuję aktualizację. Ale to jest chyba coś... Animacja ma tego Cinquecento, nie? Cinco Teagu. Wiecie, o kogo chodzi, o kimś, choć Chińczyka. Jeśli mocni jeźdźcy się zjednoczą, uwolnią Garnoka. Stoimy na krawędzi katastrofy. Pędź i nie zgub Erisy. Pędzę! Nie zgubimy jej, choć mój koń to jest dosyć wolny. Co to za śmiech w ogóle? Oh no! Ja myślałam, że to mogę... Okej, czyli musimy takie chocki, na takie chockie klocki uważać. Tutaj? Jakie kręte zakręty, Matko Święta. Dobra, teraz tu. Mój koń nie jest taki zwinny jak twój. Choroba. Dobrze, mam trzydzieści sekund. Mam nadzieję, że jeżeli nie pojedziemy pierwsi, to chyba nie będziemy anulować wyścigu, nie? Okej, dobra, ja jeszcze ją widzę. Koniu, jedź szybciej, nie możesz takiego nagle speeda dostać. Wow, wow, wow. Tędy, dobra. Jakaś iluzja? Ale dziwnie. Tu? Okej. Dosyć skomplikowany trochę ten wyścig. I długi już. Wow! Nie, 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 nie! Dobry koń! Okej, jedziemy tam. No, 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 no! Matko, gdzie mnie to prowadzi? Sama jestem w strachu. Mam, nie, że nie, mam nadzieję, że nie za głośno do was mówię, ale to ewentualnie się przyciszę, zobaczymy. Bo już odwrotu z tego nie będzie. Wow!
Tutaj, macko. Tam jedzie, tu jedzie. Jejku. Co to jest za portal? Okej, ale zrobię zdjęcie, nie? Tylko czekajcie, bo to jest takie... Czekajcie i zrobię to nocą. O ja. Piękne. Ten portal zaprowadzi mnie do Erissy. Ten portal zaprowadzi mnie do Erissy. Wjedź głębiej w przesmyk diabła? Okej, i jadę tam sama, chcecie mi powiedzieć. Co jest? Czemu, czemu od razu tutaj pana Sansa dali? Zastanawiałam się, kiedy się tu pojawisz. Co ty tu robisz? To nie twoja sprawa. Kiedy pomogłem ci uwolnić swojego wnuka, zrobiłem to dla siebie. Może myślisz, że zniszczenie naszej bazy zapewniło wam przewagę? Ha! Tak bardzo się mylisz. Upewnij się, że garnek zatriumfuje za wszelką cenę. On, on zawsze, ja się go zawsze bałam, nie? Idziemy tam za nim, no bo kurczę. Okej. Gdzie ona jest? Gonimy z tą szczeniarą już pół przeklętej wyspy. Mam jej dość, jej lalek też. Nie podoba mi się, kiedy ktoś mnie atakuje. Jest. Erissa. Kojarzy mi się skądś to imię Erissa, ale nie wiem skąd. Ale one tylko chciały się bawić. Erissa, nie działaj pochopnie. Musimy się przygotować, zanim wprowadzimy plan w życie. Nie! Dość już się naczekałam, kiedy byłam wieczność w korzeniach drzewa. Nic, tylko czekałam. Uwolniliśmy tę dziewuchę pięć minut temu, a ja mam ochotę ją znowu uwięzić. Mhm. Teraz zrobiłem wam wjazd na chatę. Jestem! Dzień dobry! U, matko. Ja myślałam, że to jakiś wjazd na chatę czy coś. A tu takie coś, okej, dobra. Udało ci nas zaskoczyć, prawie. A, aker, Acerbus, Akerbus, powiadomił mnie o twojej obecności. U, będziemy mieć szósty poziom! Konia! Czy przyjście tutaj na pewno było mądre? Zostań, jeśli chcesz, na własne ryzyko. Um, jestem tu, żeby was powstrzymać. Co wy tu robicie? Wiecie, wiecie, że jest niebezpiecznie. Nie, no jestem tu, żeby was powstrzymać. Bądźmy cool ludźmi. Jeźdź z duszy, bez wsparcia. Żałosne. Natalka i Brilliant Apple zasługują na koniec, nieprawda? Mogę czynić honory. Nie, ten niedźwiedź duszy może nam się jeszcze przydać. Przybycie tutaj było bardzo odważne albo bardzo głupie. Wkrótce się dowiesz. Koniec zabawy, szczeniaro.
Okropni z was przyjaciele. Spro- sprowadzę tu sobie kogoś nowego. O czym ona mówi, Sans? Mroczni jeźdźcy, trzymajcie szyk. Garnek to przepowiedział. Patrz, jak wszystko zmienia się w pył. Słońce ery Aiden zachodzi, nie wzejdzie już nigdy. Wróg z przeszłości powraca. Jezu, jak się wystraszyłam, aż drygłam. <clears throat> Jaka mina w ogóle. Darko! Co? Ale ja... Co? Gdzie ja jestem? Dowódco! Darko, witaj z powrotem w tej krainie. Tępiłem tego dzieciaka Kludmilów. Gdzie ona jest? Żądam, żeby ktoś mi wyjaśnił, co się dzieje. Minęło trochę czasu, odkąd druidka Elizabeth cię wygnała. O wszystkim ci opowiemy. Kto to? Chwila. Zagubiony czwarty jeździec. Tak, to ona sprowadziła cię z krainy chaosu. Masz mi coś do powiedzenia? Dziecku? Taką postać wybrałaś? Ha! Śmiech! Uratowałam cię, a ty reagujesz w ten sposób? Od niepamiętnych czasów byłam więziona w cierniach, sama, zmarznięta, cierpiąca. Zamiast mnie uratować, marnowałeś czas, bawiąc się z jeźdźcami duszy. To ty spowodowałeś mój ból. Widziałam to, widziałam wszystko dzięki pomocy drzew. To, co zrobiłeś, żebym się nie uwolniła. Czemu? Czemu? Eee. Powstrzymajcie ją, zniszczy go! Stał się nieśmiertelny? Jest szalona, zdziczała, mściwa. To idealne antidotum na chorobę, jaką są jeźdźcy duszy. Trudno będzie z nią pracować, ale nic z nas nie powstrzymuje przed przejściem do ostatniego etapu planu. Nareszcie Garnok zostanie uwolniony. Będzie mógł zalać świat mrokiem. Zniszczę jeźdźców duszy raz na zawsze. O, nie myśl, że zapomniałem o tobie, Natalia. Yy... Gdzie my jesteśmy? Czemu jesteśmy na... na tej wyspie, Wybrzeżu Smutku, co? Darko wrócił. Nadciągają mroczne czasy. Poczekajcie, podnieść poziom konia. Szósty będziemy mieć, szybciej będzie jechać. Dobra, czyli coś tu się będzie działo. Zobacz, co dla ciebie przygotował los. Co? Co tu się dzieje?
Naprawdę jesteś dzieckiem duszy? Nikogo przy tobie nie ma. Moja wizja staje się rzeczywistością. Aha, i co? I to tylko tyle? Tylko tyle? Ja mam coś jeszcze zrobić? No nie! Ej, no dlaczego? Ja myślałam, że coś tu będzie, a to już koniec. No ja nie wierzę. Ja myślałam, że coś tu, coś tu będzie jeszcze ciekawego, co będzie, a tu no... Aj, zawiodłam się tak szczerze trochę. Myślałam, że będzie coś więcej niż tylko taki kawałek. Nawet nie wiem, ile już nagrywam, ale z dwadzieścia minut na pewno. No tak szczerze nie wiem, co o tym sądzić. W sensie akurat spoko, było to ciekawe, ale naprawdę coś dla, jak dla mnie, to bardzo krótko ym, tą fabułę tutaj mi dodali. Myślałam, że, no jak mówiłam, no jak się powtarzam, no kurczę, oczekiwałam, że będzie coś tutaj więcej do zrobienia, będziemy, no po prostu będzie więcej do zrobienia, no bo kurde, tak pojeździć, pojeździć, parę zdań wymienić i nawet tak dużo P D nie dostaliśmy, co nie? W sensie nie oczekuję o dużo P D, tylko że no wiecie, no. Kurczę, no nie wiem, co o tym sądzić. Nie wiem, co o tym kompletnie sądzić. Nie wiem. No ale spoko, że dodali tę fabułę, tak? Bo bardzo, bardzo dawno jej nie było. Jak dla mnie bardzo dawno jej nie było. E, także ja już będę kończyć tą aktualizację. Nic już raczej w niej nie ma. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla dalszej motywacji. I widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. Papatki!